Mieliście tak, że schodzicie na miejscówkę, aż śmierdzi jeleniami? Tu wszędzie, ojeju, ślady bytowania. Tu ścieżka. O, tu się działo. Babczysko. Aż śmierdzi. O, tutaj kolejna nowa miejscówka. O, babrzysko czynne. Ładne na fotopułapkę. Założę tutaj, pokażę wam, co się nagrywa. Ładny kadr można tutaj znaleźć. I cisza jest przede wszystkim. Tu jest błoga, głęboka dzicz i cisza. Raz na dwa tygodnie mogę ją sprawdzać tutaj. Ale tu się działo. Za późno jestem, ale piękne miejsce. Przepiękne. Pozdrawiam, słuchajcie, z lasu, idę dalej.